Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w tym kolejnym panelu i tutaj na wstępie bardzo chciałabym podziękować za zaproszenie i jest mi niezmiernie miło, że mogę wziąć udział w tak niezwykłym panelu, jak właśnie Kobieca energia w biznesie, no, do którego Was tutaj teraz zapraszam i ja zacznę um, taką opowieścią troszeczkę o swoim życiu i o tym pomyśle. I tak, bardzo dziękuję za przedstawienie, ale jeszcze też sama bym się chciała przedstawić. Ja z wykształcenia jestem biologiem i ekologiem. No i w dwa tysiące dwudziestym roku wygrałam jeden chyba z takich najbardziej popularniejszych programów kulinarnych typu Talent Show MasterChef. No i w związku z tym, że jestem z Warmii, z Mazur, a dokładniej jest z Giżycka, czyli z takiej stolicy serca Mazur, no to moje serce bardzo mocno bije właśnie w rytmie, szczególnie w rytmie kulinariów Warmii i Mazur. No i dzisiaj bym Wam bardzo chciała o tym opowiedzieć. I słuchajcie, na dzisiejszym spotkaniu ja nie sprzedam takiego gotowego patentu na biznes, pomysłu, na dochodowy, fajny, prosperujący, ale właśnie dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć historię młodej osoby, e, która kończąc studia i, i musiała wyjść z takiej bańki podróżniczej i wejść w dorosłość bez nie do końca takiego sprecyzowanego pomysłu, co tak właściwie chciałabym robić, bo miałam dużo pasji, dużo zainteresowań i nie do końca wiedziałam, w którą stronę pójść. No i na pewno nie chciałam tak szybko wejść w tą dorosłość i już tutaj myśleć o, o biznesie, o, o pracy, o, o właśnie byciu po prostu człowiekiem dorosłym. Na pewno nie było to proste, ale myślę, że skupienie się na swojej pasji bardzo w tym pomogło. Chciałabym tak chwilę dosłownie poświęcić temu zlepku zdjęć. To jest zlepek zdjęć, starałam się, żeby były jak najbardziej gdzieś kulinarne, ale to jest zlepek zdjęć um, z takiego mojego no, pięknego okresu w życiu. Słuchajcie, ja za, za miesiąc kończę trzydzieści lat i te moje dwadzieścia lat to były bardzo takie ekspresyjne, bardzo aktywne. Ja dużo jeździłam, dużo podróżowałam, robiłam studia magisterskie za granicą, które były poświęcone ochronie wód i oceanów i tak ogólnie biologii morskiej. I, i ja naprawdę gdzieś bardzo dużo jeździłam. Poznawałam całą masę ludzi, kultur, ale powiem Wam szczerze, w związku z tym, że to były takie wyjazdy studenckie, gdzie Najwięcej zawsze środków szło na po prostu bilety lotnicze, no to ta kuchnia musiała być bardzo okrojona i najczęściej były to <laughs> jajka i pomidory. I mam tutaj też takich bardzo fajnych historii parę związanych z, z kulinariami. Na przykład takim moim jedną z najdalszych wypraw, gdzie robiliśmy badania, to były Wyspy Galapagos. Wyspy Galapagos to jest prowincja Ekwadoru. Oni nie są wyspą, państwem niezależnym, tylko należą do Ekwadoru. I w każdym razie, słuchajcie, ja mieszkałam w takim wspaniałym instytucie Charlesa Darwina z młodymi ludźmi i bardzo często sobie gotowaliśmy, ale warunki, słuchajcie, były naprawdę kosmiczne, dlatego że to była otwarta kuchnia. Na przykład tutaj na jednym zdjęciu mam chleb upieczony z niczego, z mąki, wody, z jakichś tam przypraw, który bardzo często trzeba było gdzieś głęboko chować, dlatego że było bardzo dużo gryzoni, które bardzo często ten chleb po prostu nadgryzały i piekąc wieczorem chleb, budziliśmy się rano i ten chleb był po prostu zjedzony. Ale chciałabym też pochwalić, bo um, to był taki czas, kiedy ja bardzo tęskniłam też za Polską, za, za swoim domem, za kuchnią. No i też, tak jak mówię, bardzo dużo gotowałam i tą kuchnią zarażałam tych moich przyjaciół z drugiego końca świata. I tutaj nawet macie na zdjęciu w prawym rogu, jak lepiliśmy pierogi polskie. I to są ludzie właśnie, tak jak mówię, z całego świata i, i też z końca świata i oni tak bardzo chcieli, żebym nauczyła ich robić te pierogi nasze polskie, bo im tak bardzo Polska kojarzy się właśnie z pierogami, czasami na przykład z, z barszczem, tak, z schabowymi, ale te pierogi, pierogi, jak jest słowo pierogi, to na pewno jest Polska. No i pamiętam, któregoś dnia jak kupiłam wszystkie składniki, zaczęliśmy robić pierogi. No i faktycznie wszyscy lepili te pierogi z różnymi farszami wegetariańskimi i były z mięsem i razem gotowaliśmy i był po prostu jakby tak wspaniała zabawa i to były chyba już takie moje właśnie początki takiej kariery kulinarnej w sensie idź dziewczyno i gotuj. Ale z tym jest też bardzo śmieszna historia, bo tych pierogów ja sobie zrobiłam tak dużo, żeby mieć zapasy faktycznie i za każdym razem jak sięgałam do zamrażarki, to ich było coraz mniej, ale to nie były pierogi zjedzone przeze mnie, tylko ci wszyscy moi współlokatorzy im tak smakowali, że oni wyjadali. I tak każdy z nich wyjadał po tym jednym pierogu, że w końcu dla mnie nic nie zostało i nikt mi o tym nie mówił, <laughs> tylko to było takie słodkie kradzieże, gdzie teraz z perspektywy czasu uważam, że to było, słuchajcie, bardzo, bardzo urocze. Um, I um, słuchajcie, po tych studiach moich wróciłam do Polski, no i to było faktycznie takie zderzenie z rzeczywistością, no bo bardzo ciężko w naszym kraju być biologiem, ekologiem, z takim może otwartym umysłem na, na ten temat, chociaż już teraz po paru latach faktycznie jest bardzo dużo ludzi, którzy fajną tą wiedzę propagują i ekologię, i biologię, i wszystkie tematy z tym związane, ale na początku było ciężko i tak na dobrą sprawę żadna praca też na mnie nie czekała. Um, i, I to przyniosło mi bardzo dużo takiej frustracji, bo dostałam pracę, czy, czy, czy ona zawsze spełniała moje oczekiwania? Nie zawsze, bo to była praca biurowa, a dla takiej duszy jak ja to, to było straszne męczarnie. Um, I słuchajcie, zastanawiałam się zawsze po prostu, czy stać mi na więcej, co ja mam ze sobą zrobić. Um, I gdzieś zawsze w tym wszystkim, w tej takiej frustracji, bardzo duży odpoczynek i taką medytację właśnie dawało mi gotowanie. Ja, słuchajcie, też pochodzę z takiej rodziny, gdzie u mnie bardzo dużo się gotuje, gdzie faktycznie ta kuchnia zawsze była na pierwszym miejscu i będąc dzieckiem, ja nie zdawałam sobie sprawy, że to wszystko, co się dzieje na tym stole naszym, to jest jakiś właśnie taki efekt dziedzictwa kulinarnego, dlatego że faktycznie od jednej strony tutaj mam babcię i nawet gdzieś tam ciocię, która była mazurką i, i tutaj takie przepisy faktycznie Prus, gdzieś tam dawnych Prus wschodnich było widać na, na stole, a z drugiej strony miałam babcię, która gotowała typowo kuchnię takich kresów, kuchnię kresową. I ja będąc dzieckiem nie zdawałam sobie sprawy, że te przepisy są tak cenne i dla mnie to było oczywiste. No jak się potem okazało, nie do końca, bo nawet poznając właśnie ludzi w programie, w MasterChefie, rozmawiając, wcale to nie jest takie oczywiste, że w polskich domach tak naprawdę się gotuje z takich przepisów. Um, no więc słuchajcie, właśnie wracając do tego tematu, tutaj mam takie hasło, czy stać mnie na więcej, bo ja przez te lata, kiedy już tutaj wróciłam do Giżycka, a ja właśnie wróciłam, słuchajcie, do Giżycka, bo za, za miłością i, i, i cały czas gdzieś ta frustracja taka była, że ja musiała coś więcej, lepiej. I słuchajcie, przyszła pandemia, która jeszcze pogłębiła tą frustrację. I ja wiedziałam, że na pewno, słuchajcie, muszę coś ze sobą zrobić. I zaczęły się castingi właśnie do MasterChefa i do tych castingów popchnął mnie mój narzeczony, który bardzo zawsze podziwiał tą moją miłość do kuchni. A to się w ogóle wzięło też z, z takiej bardzo śmiesznej anegdoty, dlatego że mm, właśnie ja już myślałam, że może wcześniej pójdę do tego MasterChefa, ale za każdym razem jak oglądałam zmagania tych ludzi, to sobie myślałam, Boże, w życiu bym czegoś takiego nie zrobiła w tak krótkim czasie. Um, I zawsze zwlekałam, aż w końcu ktoś puścił taką plotkę w moim otoczeniu, że to już była ostatnia edycja i już na pewno nie będzie nowych kręconych. No ja sobie tak pomyślałam, no jestem takim typem człowieka, że wolę żałować niż coś zrobiłam, niż żałować, że czegoś nie zrobiłam. I mnie złapał taki straszny żal i rozgoryczenie, że, że nie wzięłam udziału w tym programie, że Powiedziałam, o nie, na pewno jeszcze będzie inna edycja i na pewno wtedy wezmę udział. No i wzięłam udział. I słuchajcie, i teraz dopiero zaczynają się schody, bo wcale nie było prościej. Ja przez pierwsze trzy dni castingów miałam taki skręt żołądka, że nic nie jadłam. Musiałam zrobić swoje popisowe danie. No i słuchajcie, tam naprawdę spiżarnia jest tak um, wyposażona, że jest po prostu wszystko. Homary, przegrzebki, w ogóle przyprawy, warzywa i owoce z kuchni świata, po prostu do, do koloru, do wyboru. No i każdy naprawdę chciał zrobić takie popisowe danie, żeby zaskoczyć tych jury, a nie oszukujmy się, jury stworzone z bardzo dobrego szefa kuchni, z Magdy Gessler i, i, i z Ani, to jest jury, które jadło chyba wszystko już na świecie. Więc um, ja sobie pomyślałam, no nie zaskoczę ich e, jakimiś owocami morza, no bo to jest bez sensu i powiedziałam, zrobię nasze regionalne danie. E, zastanawiałam się, czy to nie jest zbyt mało ambitnie, ale jak się okazało, zrobiłam właśnie farszynki, tylko nie z mięsem, a z kozim serem. Tutaj przypominając, farszynki to jest takie nasze regionalne danie z ugotowanych ziemniaków, takie po prostu kotlety ziemniaczane w środku z farszem. No i zrobiłam te farszynki jeszcze z jajkiem w koszulce i jak się okazało, to był taki strzał w dziesiątkę. Jury było po prostu zakochane w, w tym daniu i, i, no i właśnie dostałam się do tego programu i słuchajcie, przez cały ten program, tak na dobrą sprawę, ja starałam się iść właśnie tym takim torem tych przepisów, które ja wyniosłam z domu, które przyniosłam z, z tutaj z mojego regionu. I za każdym razem, jak był jakiś temat, to starałam się wpleść właśnie takie akcenty regionalne, trochę Warmii, trochę Mazur, e, czyli tych grzybów, czyli ziemniaków, e, czyli pachnących ziół. E, I, e, i co? I, I to za każdym razem gdzieś tak się udawało. I jak się okazało, właśnie chyba mm, ta edycja polegała właśnie na tym, żeby znaleźć taką osobę, która nam przypomni smaki dzieciństwa. No bo to była taka edycja pandemiczna, kiedy my nagle zwolniliśmy, zaczęliśmy się zastanawiać nad swoim życiem, nad korzeniami, tak, bardziej staraliśmy się skupić na rodzinie, na tym, co mamy, doceniać to. No i ta edycja też była taka i um, jak się właśnie okazało, oni szukali takich autentycznych smaków, a właśnie ta kuchnia tutaj nasza, y, regionalna, to są takie y, autentyczne smaki i ja za każdym razem odtwarzałam te dania, które robiły moje babcie, czy ciocie, czy mama y, i, i to się w większości sprawdzało przypadków. I, um, i, i, i nawet wspominałam właśnie nieraz o, o takich naszych biesiadach przy stole. Też były na przykład takie momenty, gdzie starałam się nawiązywać do, do tego, co też bardzo kocham, czyli do takiego bliskości i zamiłowania do natury. Nawet miałam konkurencję jedną, która była konkurencją Zero Waste, którą wygrałam, dostałam jako jedyna i pierwsza osoba w ogóle w polskich edycjach swoją własną masterclassę.
Więc ten mój pomysł na łączenie kuchni regionalnej z taką kuchnią bardzo przywiązaną do natury bardzo mocno się sprawdziło, ale chcę też powiedzieć, że ja robiłam to jak najbardziej naturalnie, to nie był jakiś plan opisany, tylko po prostu gotowałam to, co mi przychodziło z serca i właśnie w podziękowaniu za te wszystkie inspiracje, które towarzyszyły mi w programie. Moja pierwsza ta autorska książka kulinarna, bo nagrodą w tym programie jest również napisanie swojej książki kulinarnej, była poświęcona właśnie smakom Warmii i Mazur. I w ogóle pisanie tej książki sprawiło mi ogromną frajdę, bo zaczynałam sobie przypominać coraz więcej takich różnych anegdot związanych z kuchnią, z moimi dziadkami, na przykład coś, co mnie bardzo właśnie wzruszyło, mój właśnie już, już teraz nieżyjący dziadek, ale kiedy z nami mieszka, mieliśmy sad z jabłkami i, i też z wiśniami, ze śliwkami, taki w ogóle sad owocowy i on zawsze pod koniec lata rozstawia sobie w tym sadzie takie stare stoły e, i robi taką małą przetwórnię. I, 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 i ja właśnie te historie gdzieś tam wplotłam w tą książkę, albo na przykład to, jak moja babcia za każdym razem cierpliwie czyści wszystkie ryby, które jej przyniesie dziadek, bo ona widzi, jak on jest dumny, jak on jej te ryby przynosi, tak? Więc u nas te ryby też zawsze były na stole i um, też nawet pamiętam taką bardzo śmieszną anegdotę, jak mój tata zawsze się pytał właśnie o Magdę Gessler i, i żeby jej odpowiedzieć następnym razem, jak się będzie mądrzyć, to żeby zapytać się, czy jadła okonie spod lodu. Także to jest taka właśnie anegdota. I te wszystkie przepisy właśnie są w tej mojej książce i to był właśnie taki ukłon i bardzo dużo ludzi, którzy ma tą książkę, przypomina sobie właśnie te smaki dzieciństwa, więc myślę, że ta książka jest taka bardzo innowacyjna, jeżeli chodzi o wszystkie książki kulinarne. I to się też, słuchajcie, bardzo fajnie wstrzeliło, bo też widzę taki trend u nas teraz w Polsce od jakiegoś czasu, że faktycznie wracamy do tych autentycznych smaków, że Polacy, słuchajcie, kochają podróżować. Ja też wywodzę się z takiej rodziny, gdzie my też zawsze podróżowaliśmy, smakowaliśmy gdzieś tam regionalnych kuchni i to jest oczywiście moje jakby subiektywne zdanie, ale mam wrażenie, że w pewnym momencie troszeczkę zachłysnęliśmy tymi wszystkimi egzotycznymi składnikami, które są teraz dostępne w sklepach. Oczywiście te wszystkie egzotyczne składniki nie urosły w Polsce, tak, nie zostały wytworzone w Polsce, więc też nie do końca, może nie, nie chcę powiedzieć, że to jest nieetyczne, bo, bo to jest etyczne, ale drogę na przykład, którą musi pokonać taka papaja, tak, czy jakieś na przykład egzotyczne owoce morza, żeby dotrzeć do, na, na polski stół, to jest ogromna droga, zostawiająca ogromny ślad węglowy, gdzie teraz też bardzo dużo się o tym mówi, więc my Polacy zaczęliśmy wracać do tych smaków um, takich z naszego dzieciństwa, tak, które nam przypominają wakacje na wsi, nad jeziorem, które te przepisy pachną łąką, lasem. I, i właśnie ja takie przepisy gotowałam i jak się okazało, te dania z kilku składników, które mają taki bardzo prawdziwy, nieprzekombinowany, niezapomniany smak, e, zaczęły robić furorę. E, I ja nigdy nie, nie, może powiem tak, nigdy nie mówiłam, że jestem um, kucharzem, który gotuje kuchnię świata. Za każdym razem, jak ktoś mnie zapraszał na przykład na pokaz, czy na szkolenie, czy na warsztaty, ja powiedziałam, ok, ja mogę zrobić jakieś bardzo fajne danie z kuchni regionalnej. I jak się okazało, ludzie nie kręcili nosem, tylko zaczęli po prostu bić brawo i mówić, Boże, jak wspaniale, świetnie, my już nie chcemy tych krewetek, owoców morza, tylko my chcemy coś takiego, żeby nasi um, uczestnicy po, poczuli właśnie tą taką energię, która um, płynie z tych takich naszych wspomnień z dzieciństwa. No bo słuchajcie, co nam naj, zawsze najlepiej robi na serduchu? To jak sobie przypominamy jakieś takie właśnie fajne momenty, kiedy byliśmy dziećmi i takie właśnie wakacje gdzieś tam na wsi czy u babci zawsze mają najlepsze wspomnienia. E, I... Um, No tak, i ja zaczęłam właśnie tą kuchnię coraz bardziej propagować. Zaczęłam e, widzieć, że ona się bardzo, bardzo mocno e, sprawdza, że ludzie chcą tej kuchni, że mam coraz więcej różnego rodzaju kontraktów e, czy współprac. E, na przykład też mam bardzo taką fajną współpracę, e, współpracę, warsztaty z, z, z taką firmą gdzieś tam farmaceutyczną w tamtym roku, gdzie prezes powiedział, że on koniecznie chce mieć właśnie warsztaty ze mną, dlatego że ta moja kuchnia mu tak bardzo przypomina to, co on miał w dzieciństwie. I mieszkając w ogóle na Warmii i na Mazurach, to jest bardzo łatwo gotować taką kuchnię, bo te nasze tereny faktycznie są niezwykle bogate i cenne w te wszystkie składniki. I te składniki mają tyle smaku, tyle jakiejś takiej w ogóle mocy dla mnie, że każde danie z nich przyrządzone jest wyjątkowe. I ludzie na warsztatach moich czy na pokazach bardzo mocno to czują. No bo nasza kuchnia, w ogóle słuchajcie, dla mnie kuchnia Warmii i Mazur to nie są tylko takie stare przepisy, gdzieś staropruskie i jeszcze za czasów, kiedy te tereny, też nie chcę mówić, że należały, no, należały do Niemiec, ale ja też bardzo zagłębiam się gdzieś to, w tą literaturę i wiem, że tutaj byli Mazurzy, a nie Niemcy, a nie Polacy, tylko najczęściej Mazurzy właśnie. I nawet ta kuchnia to nie są nie do końca ich przepisy, ale właśnie dla mnie kuchnia, słuchajcie, Warmii i Mazur to jest ten wspaniały produkt, który możemy dostać na naszych terenach i ludzie, którzy go tworzą. I właśnie tym jest dla mnie kuchnia Warmii i Mazur i zawsze gdzieś tak na swoich warsztatach to mm, propaguję. I tutaj właśnie macie kadry Zdjęć mam naprawdę tysiące, tutaj wybrałam jakieś takie mm, obrazujące to, co ja teraz robię. I w pewnym momencie, słuchajcie, przyszedł taki czas w moim życiu, kiedy już nie byłam w stanie łączyć pracy zawodowej, bo ja faktycznie jeszcze cały czas pracowałam w ochronie środowiska, pływałam na jeziorach, tam badałam stan czystości jezior i rzek tutaj w naszych terenach i w pewnym momencie doszłam do wniosku, że łapię za dużo srok za ogon, nie jestem w stanie poświęcić się w stu procentach żadnej dziedzinie, a ja czegoś takiego nie lubię, bo zawsze coś robię to na sto procent. No i poszłam właśnie w tą drogę kulinariów, w pokazywaniu tego naszego dziedzictwa kulinarnego regionu, łączenia kuchni zero waste z kuchni, z kuchnią czasami też wegetariańską, bardzo autentyczną, z kilku składników. I w tym momencie tego jest bardzo, bardzo dużo. Co chwilę mam jakieś warsztaty i ludzie faktycznie chcą tą kuchnię autentyczną i regionalną, pokazy, szkolenia i, i, i coraz jest więcej współpracy. Piszę też na przykład do magazynu kulinarnego, który, któremu bardzo się podoba ten nurt, który ja podążam. I chcę też tak właśnie powiedzieć, że odnalezienie tej mojej pasji i możliwość stworzenia z niej takiego wspaniałego, prosperującego od serca biznesu dało mi taką niewyobrażalną radość i wolność. I właśnie dzięki temu bogactwu naszego regionu mogę cały czas wytrwale i z dumą realizować te swoje cele. I tutaj mam, właśnie wypisałam, co w tym momencie ta kuchnia regionalna zrobiła z tym moim życiem. Oprócz tych warsztatów mam również kampanie społeczne dotyczące niemarnowania żywności. Jestem zatrudniona jako prywatny szef kuchni. Zapraszana jestem do Dzień Dobry T V N, gdzie bardzo te, często też przemycam te nasze smaki regionu. Więc to wszystko cały czas się kręci i fajnie napędza tą taką pętlę tego właśnie biznesu. I chcę właśnie podkreślić, że jeżeli ktoś z Was ma jakiś taki pomysł albo jakąś pasję, która gdzieś tam mu siedzi z tyłu głowy i chciałby zacząć to rozwijać, to ja do tego bardzo, bardzo zachęcam. Początki nie są łatwe, jak ze wszystkim, ale faktycznie skupienie się na swojej pasji powoduje to, że my nie pracujemy, tak jak ja. Ja teraz nie pracuję, znaczy oczywiście pracuję, ale nie traktuję tego jako pracę, do której muszę iść, tylko robię to z przyjemnością. Każdego dnia odkrywam coś nowego, każdego dnia przemycam to właśnie dla tej mojej społeczności, czy to chodzi o kulinaria, czy właśnie o jakieś sprawy związane ze środowiskiem. No i myślę, że tak mogę powiedzieć, że dumnie reprezentuję ten nasz region, co właśnie widać na, na moich talerzach.
I bardzo Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że narobiłam Wam smaka na kuchnię regionalną. Mam bardzo dużo gdzieś tam kulinarnych inspiracji na swoich social media, więc jak macie ochotę, to zapraszam i ja też jestem otwarta, jak ktoś ma jakieś pytania dotyczące właśnie gotowania, to zawsze śmiało możecie do mnie pisać i ja z chęcią pomogę. No i cóż, jeszcze raz bardzo dziękuję. Życzę Wam udanej reszty konferencji, bo szykują się naprawdę wspaniałe wykłady, no i dużo inspiracji.